Już dziewiętnastego października rozpocznie się jedno z największych wydarzeń związanych z muzyką elektroniczną, Amsterdam Dance Event. Ponad czterysta pięćdziesiąt imprez, dwa tysiące dwieście artystów w stu czterdziestu lokalach. Te liczby robią wrażenie i dają pojęcie o rozmachu tego przedsięwzięcia. Ale jak się to wszystko zaczęło? O ile zwykle mówiąc festiwal muzyczny mamy na myśli jedną lub kilka scen, na których grana jest muzyka, o tyle Amsterdam Dance Event kryje w sobie znacznie więcej atrakcji. Panele dyskusyjne, prezentacje, startupy, nowinki technologiczne oraz wykłady znanych osobistości to i tak tylko mały wycinek bogactwa A D E. Wszystko rozpoczęło się w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Pierwsza edycja Amsterdam Dance Event trwała trzy dni, w trakcie których pojawiło się trzystu delegatów i trzydziestu D J-ów, którzy zaprezentowali swoje umiejętności. Za dnia program był realizowany w teatrze De Balie, a w nocy impreza przenosiła się do trzech lokali: Club Escape, Paradiso i Melkweg. Nie chcę Was tutaj zanudzić datami, a jedynie pokazać kontrast pomiędzy pierwszą edycją, a tym, czym A D E jest teraz. Co czeka nas w tym roku? Omówienie zacznijmy od konferencji muzycznych. Organizatorzy zapowiadają czterystu pięćdziesięciu mówców, którzy przedstawią najróżniejsze tematy związane z branżą muzyki elektronicznej. Przejrzałem na szybko listę i zawiera ona takie aliasy jak Nicky Romero, Oliver Heldens czy Headhunters, ale też wschodzące gwiazdy pokroju Manzi. Fani techno również nie zostali porzuceni na pastwę losu, bo pojawią się między innymi Seth Troxler i Richie Hawtin. Na szczególną uwagę zasługuje wystąpienie właściciela Spinnin' Records, Eelco van Kootena, który poprowadzi aż dwa spotkania, na których omówi, na czym polega poszukiwanie nowych talentów oraz jakie są wady i zalety posiadania wytwórni w dwudziestym pierwszym wieku. Nie zakładajcie z góry, że jest to nudna gadanina, która przypomina wykłady ze studiów. Wybierając losowe tematy, oprócz Q and A i ogólnego dzielenia się doświadczeniem, poruszone zostaną kwestie prowadzenia mediów społecznościowych, rebrandingu marki czy ogólnego rozwoju własnej kariery. O ile zwykle powiedzenie każdy znajdzie coś dla siebie jest używane na wyrost, o tyle tutaj dosłownie każdy, kto interesuje się muzyką, znajdzie coś dla siebie. Już teraz A D E wydaje się interesującym wydarzeniem o niespotykanej skali, a to dopiero początek omówienia rozmachu tej imprezy.
Przejdźmy teraz do tak zwanego A D E Playground, czyli organizowanych w całym mieście mniejszych i większych wydarzeń. Mowa tu o filmach, prezentacjach sprzętu muzycznego, pokazach mody, panelach dyskusyjnych, muzyce granej na żywo przez utalentowanych artystów, jak i różnego rodzaju akcjach promocyjnych. Tajemnicza impreza w dzielnicy Czerwonych Latarni albo domówka na dachu z powalającym widokiem? Tak, to jest możliwe. Podobnie jak zabawa wymarzonym sprzętem D J-skim lub zapoznanie się z nowinkami technologicznymi podczas prezentacji. Jeśli potrzebujesz chwili oddechu, możesz zajrzeć do kina, gdzie wyświetlane są filmy na temat nocnego życia i clubbingu. Podyskutować możesz na różnego rodzaju panelach, które nierzadko prowadzone są przez największe gwiazdy. Przejdźmy teraz do tego, co wzbudza prawdopodobnie największe zainteresowanie, czyli imprezy.
Do it, do it, do it. Let's go. Go harder, go harder, go harder, go harder, go higher, go higher, go higher, go higher. Turn up, turn up. Don't stop the madness.
Kilka scen Tomorrowland wypada blado w porównaniu z, uwaga, ponad czterystu pięćdziesięcioma imprezami, które w tym roku odbędą się pomiędzy dziewiętnastym i dwudziestym trzecim października. Jak to możliwe, zapytacie? Czy to zwykły chwyt marketingowy? Nic bardziej mylnego. W tym okresie praktycznie każdy klub, lokal czy restauracja organizuje swoje wydarzenie. Grafiki są zapchane od góry do dołu, a wszystko to dlatego, że do Amsterdamu przybywa ponad dwa tysiące dwieście artystów. D J-e, producenci i wytwórnie muzyczne organizują swoje własne eventy, podczas których promują swoją twórczość. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że wasz idol występuje kilka razy i to w totalnie różnych klubach.
Everybody get your hands up.
Załóżmy, że chcę zobaczyć na żywo Tchamiego. Jest. No to może Axwell Ingrosso. Są i to dwa razy. No to może, żeby było trochę trudniej, kogoś z Polski, na przykład Toma Swoona. Jest, a nawet ma swoją imprezę. No to może jeszcze kogoś z Polski, na przykład Blinders. Jest, wystąpi dwa razy na Nicky Romero and Friends oraz na wspomnianej wcześniej imprezie Swoona. Tak duże wydarzenie przyciąga mnóstwo fanów elektronicznej muzyki. Amsterdam Dance Event odwiedza ponad trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy osób z całego świata. W całe przedsięwzięcie zaangażowanych jest około stu czterdziestu lokali, w tym największy Amsterdam Arena. To właśnie na tym stadionie odbywa się zwieńczenie A D E, czyli Amsterdam Music Festival, podczas którego ogłaszane są wyniki D J Mag Top sto D Js.
To jest jednak temat na kolejny film, który już niebawem pojawi się na kanale. Jeśli nie chcesz go przegapić, to pamiętaj o subskrypcji i pozostawieniu łapki w górę.